Witam wszystkich serdecznie, nazywam się Grzegorz, a k a. Mahamudra. W jednym z pierwszych filmików powiedziałem, że poruszę zagadnienie karmy, więc zapraszam, kilka zdań, jak ja to widzę. Na początku wyjaśnię, że jest karma z poprzedniego życia, karma wytworzona w obecnym życiu i karma wytworzona w obecnym życiu, którą przenosimy na następne życie. Oczywiście wszystko jest teraz, a czas jest iluzją. Dlatego można wyobrazić sobie, jak potężni jesteśmy, planując swoje życia w jednym momencie, uwzględniając karmę. Okej, ale czym jest ta karma? Według mnie najlepszym wytłumaczeniem jest określenie powtarzający się schemat. Karma nie jest czymś, co nas więzi, bo to znaczyłoby, że coś działa przeciwko nam. Karma ma za zadanie sprawić, abyśmy uświadomili sobie, że dokonujemy wyborów, które nie są nami, a wręcz przeciwnie, są naszym zaprzeczeniem. Pamiętajmy o naszym głównym celu być miłością i radością w dualnym, materialnym świecie, gdzie mamy możliwość wyboru miłość czy strach. Przedstawię teraz jeden z powtarzających się schematów, czyli karma. Dla przykładu, ja z poziomu duszy chcę doświadczyć ziemskiego życia, takiego standardowego, najczęściej spotykanego. Dom, rodzina, pies, praca, zasadzić drzewo, weekendy spędzać z rodziną. Takie po prostu życie Kowalskiego. Załóżmy, że jest to moje pierwsze podejście do realizacji tego celu. Udało mi się to, jednak w pracy, aby zapewnić rodzinie wysoki standard życia, nie byłem do końca uczciwy. Potocznie mówiąc, kopałem dołki pod ludźmi, z którymi pracowałem, abym był niby najlepszą opcją do wyboru przy awansie. Stworzyłem karmę na przyszłe życie, osiągnąłem cel, jednak nie drogą miłości. Budowałem radość rodziny kosztem innych. Drugie podejście, spotykam swoją przyszłą żonę, ślub, dzieci, budowa domu w trakcie. Jednak zostałem oszukany przez współpracownika, który popełnił błąd, ale zgonił winę na mnie i to mi się oberwało.
W tym drugim życiu karma pokazała mi, jak to jest być tymi innymi współpracownikami w moim wcześniejszym życiu, w cudzysłowie wcześniejszym. Z mojego drugiego życia wiem już, jak to jest, kiedy ktoś w pracy kopie dołki pod kimś. Dlatego jest takie określenie od karmy nie uciekniesz oraz jak możecie się domyśleć, nie warto oceniać innych, bo nie znamy wszystkich okoliczności ani ostatecznego celu tych działań. Doświadczając tego, rozumiem, że nie warto tak robić w pracy i karma się ulatnia, jeśli naprawdę to zrozumiałem. Czyli ten schemat nie będzie się powtarzał już w moim życiu. Następnie w tym samym życiu, po pozbyciu się karmy z poprzedniego życia, doświadczam życia Kowalskiego, jednak ponownie zacząłem działać nie z poziomu miłości i jestem bardzo surowy dla dzieci. Trzymam ich bardzo krótko, oczywiście tłumacząc sobie, że to dla ich dobra. Tworzę karmę. Następnie na mojej drodze pojawia się duchowość, zaczynam medytować i zaczynam rozumieć, że moja przesadna nadopiekuńczość wynikała ze strachu. Pozwalam dzieciom żyć swobodnie, akceptując ich wybory. Karma się ulatnia. Gdybym nie zrozumiał tego w tym życiu, miałbym karmę na następną inkarnację. Karma jest to powtarzający się schemat, który przeoczyliśmy lub uważamy, że musi być, a nie jest odzwierciedleniem miłości i radości. Karma działa dla nas, a nie przeciwko nam. Pozdrawiam.